Cześć, nazywam się Harry, mam czterdzieści lat. W tym wieku człowiek cieszy się dorastającymi dziećmi i buduje swoją stabilizację. Moja historia niestety nie bazuje na tym. Jestem młodym, samotnie wychowującym dwójkę synów ojcem. Jestem uczciwym, uczuciowym i dobrym człowiekiem. Poznałem dziewczynę, stworzyłem z nią mm, rodzinę. Wierzyłem, że z nią stworzę coś niepowtarzalnego, trwałego. Nie należę do osób, które o drugim człowieku lubi i mówi źle. Jednak moja była małżonka zdecydowała za nas, za mnie, jak będzie wyglądał nasz los. Przedłożyła używki i kontakt z, roz-, z rozrywkowym towarzystwem, nad e, rodziną, opieką nad swoimi synami. Doszło do rozwodu. Matka moich synów została pozbawiona praw do opieki nad dziećmi. Z dnia na dzień stałem się jednocześnie dla moich synów ojcem i matką. Pracuję na pełen etat. Dorabiam gdzie się da, kiedy się da. Zajmuję się chłopcami, oprócz tego, oprócz tego wszystkiego staram się nie zatracić poczucia godności oraz siebie. Czy jest mi ciężko? Naprawdę bardzo. Czy czuję się tą, tą bezsilność? Bardzo często. Czy potrzebuję pomocy? Naprawdę bardzo. Wiem, że mężczyzna proszący o pomoc nie jest czymś e, zwyczajnym, więc e, społeczeństwo po części może uznać mnie za słabego, ale mimo to mam odwagę wyjść przed szereg, poprosić o pomoc. Ludzie dobrego serca, jeśli moja twórczość oraz moja osoba jest tobie, nie jest tobie obojętna, proszę o pomóż mi. Sytuacja wygląda tak. Na naszym mieszkaniu po rozwodzie do czasu zamiany była żona. Ja zabrałem chłopców, nastolatków na wynajmowane mieszkanie. Drugie mieszkanie, które właścicielem byłem w jednej drugiej, zajmował były teść, który nie miał zamiaru się usunąć. Z czasem była matka zamieniła mieszkanie w melinę, nie nadającą się dla, w ogóle dla zamieszkania dla dzieci. Obecnie stan mieszkania jest tragiczny. Niech dowody na to będzie robactwo w zatrważających ilościach pod y, panelami, na przykład wymiocina albo krew po imprezach na ścianie. Razem wspólnie z dziećmi wywaliliśmy wszystko, co teraz muszę to mieszkanie odzyskać i doprowadzić do stanu użytkowania. Tylko na to trzeba środki. Na ten moment po pierwsze pracuję na pełen etat. Po drugie dorabiam, gdzie mogę i tylko mogę. Po trzecie utrzymuję trzyosobową rodzinę sam, bo była żona nie płaci alimentów. Po czwarte spłacam zadłużenie, które zrobiła matka na mieszkaniu, które dostałem. Po piąte spłacam kredyt i długi, o których nie wiedziałem, nie byłem świadomy, a które zaciągnęła moja była żona. A więc jak widzicie, jak mi jest ciężko. Robię, co mogę, ale potrzebuję wsparcia na remont mieszkania, w którym brakuje naprawdę wszystkiego. Będzie, będę naprawdę wdzięczny, wspólnie z dziećmi będziemy wdzięczni za każdą złotówkę, za każdą wpłatę od ludzi dobrego serca. Liczę naprawdę na Was z całego serca. Dziękuję za bezinteresowną pomoc. Kocham Was.